Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, oto kolejny odcinek WWE Shortcut i dzisiaj pomówimy sobie o Monday Night Raw z dnia 15 sierpnia 2022 roku. Tak patrzę sobie na licznik subskrypcji i faktycznie chyba do końca wakacji może być nam ciężko stać się największym kanałem wrestlingowym w Polsce, ale nie poddajemy się, cały czas mamy jeszcze kilka tygodni do Clash at the Castle, żeby to się wydarzyło, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału AttitudePolska, to w tym miejscu bardzo serdecznie Cię do tego zachęcam. A teraz zobaczmy, co wydarzyło się na czerwonej tygodniówce, którą, o, tutaj mogę opowiedzieć śmieszną historię. Włączam sobie Monday Night Raw i nagle patrzę, wychodzi Becky Lynch. Takie, o kurde, Becky Lynch? W sensie nie spodziewałem się, że ją zobaczymy przez następne kilka miesięcy. No i wychodzi, potem jest powtórka z SummerSlam, ja takie, co jest? Czy ja włączyłem Raw sprzed 2 tygodni? I tak, włączyłem <laughs> Raw sprzed 2 tygodni, więc no shit happens. A tak naprawdę to Raw rozpoczęło się od wyjścia Judgment Day, co było dosyć nieoczekiwane. W sensie, jakby 2 dni temu ktoś się mnie zapytał, ej, jak myślisz, kto rozpocznie następne Monday Night Raw, to myślę, że Judgment Day byli gdzieś by na samym końcu tej listy. A mówiąc o samym promie, to na początku Rhea trochę się pośmiała z Dominika, jednak patrząc na to, jak kontynuuje się ten storyline, to chyba każdy z nas chciałby być na miejscu Dominika. Potem mikrofon przejął Finn Balor, który powiedział, że ej, lubicie Mysteriosów? Nie ma ich dzisiaj, ponieważ w zeszłym tygodniu tak mocno skopaliśmy im tyłek, ale i tak najlepsze będzie to, co wydarzy się w przyszłym tygodniu i wtedy mikrofon przejął Priest, który powiedział, że ej, wy przecież wszyscy uwielbiacie Edge'a, dzisiaj też go nie ma, więc super. A następnie dodał, że w przyszłym tygodniu nie będzie potrzebować Rhea, nie będzie potrzebować Balora, żeby skończyć karierę Edge'a i wtedy na arenie pojawił się Rey Mysterio, czyli najwidoczniej Finn Balor nas okłamał, ponieważ Rey na arenie się znalazł. No i na początku szło mu całkiem nieźle, poskładał Damiena, poskładał Balora, ale wtedy swoich kolegów zasłoniła Rhea Ripley, a z racji na to, że Rey jest babyface'em od zawsze i pewnie na zawsze, no to nie mógł on uderzyć kobiety, przez co no dostał on niezły oklep, na końcu coup de grace z krzesłem na brzuchu, no i raczej w przyszłym tygodniu Reya nie zobaczymy. A teraz pierwsze starcie na tygodniówce, czyli kontynuacja turnieju o Women's Tag Team Championship, Alexa Bliss i Asuka kontra Nikki ASH i Doudrop. I podczas tej walki myślałem o tym, że kurde, chyba żadna drużyna w tym turnieju nie ma swojej własnej nazwy i tak sobie myślałem, no wiadomo, Asuka i Alexa to jakieś Team AA, no bo no coś z A, albo Empress of Lily, albo coś takiego. A jeśli chodzi o Nikki ASH i Doudrop, to chyba najlepsze, co wymyśliłem, to Scottish Superheroes, ale to brzmi tak mocno lame, więc może lepiej niech zostanie Alexa Bliss i Asuka i Nikki ASH i Doudrop. Starcie nie było najgorsze, chyba w zeszłym tygodniu było lepsze. Zakończyło się ono po dźwigni, nie zaskoczę nikogo, jeśli powiem, że Alexa i Asuka wygrały. Z jakiegoś powodu walkę tą oglądały na zapleczu Dana Brooke i Tamina. Nie wiem dlaczego, przecież zostały one wyeliminowane. Całej walce przy ringu przyglądała się Bianca Belair, Ale to najpewniej przez to, że po walce miał miejsce face to face ze stajnią Bayley przed ich wyczekiwanym Six Woman Tag Team meczem na Clash at the Castle. Powrócił Theory, nasz Mr. Money in the Bank, wszyscy się cieszymy, oprócz Dolpha Zigglera, który powiedział, że ja zapracowałem na swoją walizkę, a ty ją dostałeś. Wtedy Theory powiedział, że on nie zmarnuje kariery tak samo jak Ziggler, no i rozpoczął się brawl, który będzie prowadził do późniejszej walki tej dwójki, a następnie wywiad z Mizem i Ciampą, gdzie Ciampa powiedział, że następnym razem jak będzie miał okazję, no to zdobędzie tytuł, a Miz dał mu kartę pamiątkową, więc są aktualnie Best Friends Forever i to chyba będzie się kontynuować, ponieważ następną walką było starcie The Miz i Ciampa kontra Cedric Alexander i Mustafa Ali. Pierwszy raz zobaczyliśmy w main rosterze ten duet i powiem wam, że chciałbym go widzieć częściej, ponieważ panowie naprawdę bardzo fajnie ze sobą współpracują. Jakby co mówię o Cedricu i Mustafie, bo chyba Miz i Ciampa wcześniej też nie walczyli w żadnym tag team meczu. Oni również całkiem nieźle ze sobą współpracowali, przez co walka wyszła nie najgorzej, a starcie zakończyło się po tym, jak Ciampa wykonał blind taga, po tym Mustafa chciał wykonać na Mizie 450, jednak nadział się na piękny baseball slide od Ciampy, następnie fairy tale ending i tak się walka zakończyła. Tam jeszcze w trakcie walki był taki fajny moment, kiedy Cedric odbił się od lin i Ciampa wykonał podobny baseball slide, nie wiem, jakoś bardzo lubię tą akcję i nie zdziwię się, jeśli nie będą chcieli od razu rozdzielać Ciampy i Miza, jak to się mówiło, kiedy Triple H przejął władzę, tylko na przykład zrobią teraz storyline, na przykład będą mieli jedną walkę o tytuły tag team, wtedy im się nie uda, albo im się uda i potem przegrają, no i dopiero wtedy będziemy mieli ten rozłam, a na razie Ciampa będzie sobie chodzić z Mizem. Potem całkiem fajny segment, gdzie dostaliśmy informację o kontuzji Ezekiela, a następnie zdjęcie, gdzie cała rodzina Ezekiela go wspierała. Najprawdopodobniej jest to ostatni raz, kiedy zobaczymy Ezekiela na naszych ekranach. Chciałem tylko powiedzieć, że był to naprawdę piękny storyline i już się nie mogę doczekać powrotu Eliasa, kiedy tylko Ezekiel zapuści brodę. Potem na arenie pojawił się Drew McIntyre. W ogóle dopiero dzisiaj zauważyłem, że McIntyre nie nosi już miecza i jest to bardzo dobra zmiana, ponieważ koncept no Drew z mieczem był naprawdę bardzo, bardzo, bardzo głupi i na całe szczęście już z tego zrezygnowali. A następnie McIntyre powiedział, że no może być to spory szok, że gwiazda SmackDown jest na Monday Night Raw. Ja takie, nie, Drew, byłeś na Raw jakieś, nie wiem, 3 tygodnie temu, więc to dla mnie nie jest jakiś wielki szok. Ale dobra, powiedzmy, że się nie spodziewałem. No to Drew przyszedł na Monday Night Raw, ponieważ no jeśli wygra z Romanem Reignsem na Clash at the Castle, to będzie mistrzem zarówno Raw, jak i SmackDown, więc chcę zobaczyć, z kim będzie się musiał zmierzyć w przyszłości. Następnie powiedział o jego domniemanej kontuzji, ponieważ podczas weekendu były plotki, że Drew takiej doznał. Na całe szczęście powiedział, że to tylko przez to, że przez ostatnie 3 lata musiał nosić całą federację. Potem zaczął wymieniać potencjalne walki, kiedy już zdobędzie ten tytuł i na arenie pojawił się Kevin Owens i muszę powiedzieć, że wymiana zdań pomiędzy Kevinem a Drew była najlepszym momentem podczas całej tygodniówki. Zaczął Kevin, który powiedział, że Drew McIntyre jest fałszywy, jak tylko jest to możliwe, że udaje bycie jakimś twardzielem, którym tak naprawdę nie jest, w odróżnieniu od Owensa, który zawsze był sobą. Powiedział, że przed chwilą coś w nim pękło, ponieważ na tej arenie 6 lat temu walczył z Samim Zaynem w niesamowitym pojedynku i no po prostu zatęsknił on za starym Kevinem Owensem, który bierze wszystko, co chce. W ogóle wtedy Kevin powiedział, że nie był on mistrzem przez ostatnie 5 lat. Ja tak sobie pomyślałem, kurde, faktycznie nie miał żadnego mistrzostwa. Kevin Owens nie miał żadnego mistrzostwa, praktycznie bez żadnych kontuzji. No tam przed WrestleManią 35 miał przerwę, ale tak czy inaczej, no kurde. No i powiedział, że nieważne kto wygra, czy wygra Roman, czy wygra Drew, on i tak idzie na tytuł i wtedy McIntyre pięknie mu odpowiedział, że on nic nie udaje, że być może on był wybrańcem, ale to było 15 lat temu i od tamtego czasu naprawdę bardzo ciężko pracował, żeby osiągnąć wszystko to, co osiągnął. A na koniec piękne zdanie: We are wrestlers in the wrestling ring. Let's freaking wrestle. I ja takie: Drew, Boże święty, jaki ty jesteś piękny, proszę wygraj, wygraj na tym Clash at the Castle, bądź naszym mistrzem, ja tego pragnę jak nic innego na świecie. A po przerwie dostaliśmy starcie Drew McIntyre kontra Kevin Owens. No i byłem mocno zdziwiony, myślałem, że to będzie storyline po potencjalnym zwycięstwie McIntyre'a, ale nie, dostajemy od razu tą walkę i była ona, o Jezus Maria, ona była zarąbista. Panowie dostali sporo czasu, ale wykorzystali go w 100%, tylko miałem jeden problem, ponieważ dobra, Kevin Owens jest teraz tą swoją nową, no niby starą, ale jednak nową postacią. Drew McIntyre za kilka tygodni będzie walczyć o główny tytuł, więc raczej nie chcemy, żeby przegrał jeden albo drugi, no i tak, ponieważ skończyło się po dyskwalifikacji po ataku Usosów, ale wcześniej były naprawdę niesamowite akcje. W pewnym momencie na początku Kevin wykonał Frog Splash, a chwilę później Swanton Bomb. Jeszcze chwilę później Drew McIntyre wykonał White Noise z drugiej linii. Naprawdę to była niesamowita walka i przez to, jaki zarąbisty był segment, jaka walka była po prostu niesamowita, to nie mam jakiegoś dużego problemu z tym, że zakończyła się ona po dyskwalifikacji, no ale tak weszli Usosi, zaatakowali Drew, jednak on sobie z nimi poradził. Tam jak wyrzucił chyba Jimmy'ego na Jaya, to niezbyt dobrze on wylądował, mam nadzieję, że nic się nie stało, ale po tym Kevin Owens wykonał mu Stunnera, no i wydawało się, że Usosi już dokończą robotę, ale nawet mimo Stunnera Drew McIntyre sobie z nimi poradził, więc wygląda on bardzo mocno, nawet bym powiedział, że przy głównych mistrzach federacji trochę za mocno, ale no ja się cieszę. Zobaczymy, co wydarzy się na SmackDown, kiedy będzie miało miejsce face to face Drew z Romanem. Następnie na arenie pojawił się Seth Rollins, który powiedział, że Riddle dla nas wszystkich ma wieści i już nie może się doczekać, kiedy powie, że kończy on karierę. Wtedy miał mieć miejsce ekskluzywny wywiad z Riddlem, jednak chyba tego tak nie można nazwać, ponieważ pojawił się on na Titantronie i powiedział, że tak naprawdę jest on oczyszczony do walki. Wtedy Seth powiedział, że raczej do niego nie ma co startować, ponieważ za każdym razem, kiedy spotykają się w ringu, to kończy się to dla Riddla tak samo.
A wtedy Riddle powiedział, że tak naprawdę nie jest w swoim domu i nie odpoczywa, tylko jest na arenie. Wyszedł on i rozpoczęła się bitka, panowie się nawalali, ostatecznie Brawl wygrał Riddle i najpewniej na Clash at the Castle dostaniemy starcie tej dwójki, z czego oczywiście bardzo się cieszę. Następnie squash, Veer Mahaan kontra jakiś jobber, Hookers, w sensie macie tego Omosa, macie tego Veera, nie macie pojęcia, co z nimi robić, dajecie ich do randomowych squash meczy, po prostu dajcie im rywalizację ze sobą, niech jeden walczy z drugim, w sensie raczej nikogo to nie będzie obchodzić, ale na pewno będzie to trochę ciekawsze niż cotygodniowe squash mecze. Następnie wywiad z Dakotą Kai, która będzie miała później walkę z Daną Brooke. No oczywiście twierdzi, że wygra, ponieważ no jakby powiedziała, że przegra, to byłoby to trochę dziwne. A następnie walka o tytuł United States Bobby Lashley kontra AJ Styles. Walka bardzo dobra, nie mam praktycznie żadnych zarzutów. Przez chwilę myślałem, że zakończy się ona w głupi sposób, w sensie gdyby to bukował Vince McMahon, to kiedy pojawili się Miz i Ciampa, to najpewniej oni by spowodowali dyskwalifikację, a potem dostalibyśmy tag team match Bobby Lashley i AJ Styles kontra The Miz i Ciampa. Jednak na całe szczęście nic takiego nie miało miejsca, ponieważ kiedy ta dwójka przyszła, pojawił się Dexter Lumis, znaczy no nic specjalnego nie zrobił, ponieważ od razu złapała go ochrona, ale no tak, pojawił się, a po przerwie magicznie <laughs> Miz i Ciampa zniknęli, na szczęście potem pokazali, że sędzia po prostu ich wywalił i walka się kontynuowała, była ona naprawdę bardzo, bardzo dobra. Miała ona na koniec fajną kombinację, kiedy AJ wykonał Calf Crusher i Bobby przechwycił to w Hurt Lock i myślałem, że wtedy walka się zakończy, jednak nie. A chwilę później AJ chciał wykonać Phenomenal Forearm, jednak Bobby to ominął, następnie wykonał Spear i w taki sposób walka się zakończyła. Też bardzo fajnie, że fani byli żywi przez całą długość, ponieważ no zarówno AJ, jak i Bobby są face'ami, zarówno jeden, jak i drugi dostawał niesamowite reakcje. No Bobby wygrywa, co było raczej do przewidzenia. Jest on naprawdę over, AJ tak bardzo na tej porażce nie traci i jedyny zarzut, jaki do tego mam, to nawet nie do walki, tylko do bookingu, to powinien być main event, bo ostatnie pół godziny Raw było tak naprawdę no czymś, co można było na spokojnie przeskipować i nie musiało to mieć miejsca, albo mogło to po prostu wydarzyć się wcześniej, ponieważ od razu potem dostaliśmy walkę Dakota Kai kontra Dana Brooke. Oczywiście Dakota nie miała żadnych problemów, ponieważ dlaczego miałaby mieć? Wygrywa, spoko. A następnie main event, czyli Theory kontra Dolph Ziggler i walka nie była najgorsza. Wiadomo, panowie mieli rywalizację przez ostatnie kilka tygodni, ale jednak zdecydowanie bardziej wolałbym AJ'a z Lashleyem, ponieważ to mnie interesowało. W to byłem naprawdę tak mocno wpatrzony i mówię, kurde, ale super walka. A tutaj no sobie oglądałem, no okej, i no jak dla mnie nie zasługiwało to na main event tygodniówki, chyba że po prostu WWE chce dawać jak najlepsze rzeczy jak najwcześniej, żeby fani do tego czasu się nie znudzili, a potem jeśli ktoś dotrwał do trzeciej godziny, no to No dostaje jakieś tam walki, ale no jak wspomniałem wcześniej, ostatnie pół godziny naprawdę do przeskipowania. Dużo razy Theory rzucił Dolpha w narożnik, najwidoczniej jest to jakiś jego nowy signature move. Walka naprawdę w porządku, nawet powiedziałbym, że dobra, może bardzo dobra to aż nie, ale Theory wygrywa, co jest oczywiście bardzo dobre, ponieważ jest jednak Mr. Money in the Bank, a chyba od kiedy wygrał on tą walizkę, to ani razu nie zwyciężył, więc no dobrze, że przynajmniej to dajemy Theory'emu. I w taki sposób tygodniówka się zakończyła. Gdybym miał oceniać pierwsze 2,5 godziny, to dałbym 9 na 10, ponieważ no to było idealne show, nic mi tu nie przeszkadzało. Drew kontra Kevin Owens zarąbiste, no kontynuujemy rywalizację Setha z Riddlem, Bobby Lashley kontra AJ Styles super, no ten Veer z Jobberem to trochę nieważne, ale tag team mecze również na spoko poziomie, no a te ostatnie pół godziny lekko obniżają, więc dam ocenę 8 na 10, tak czy inaczej było to naprawdę bardzo fajne show. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim naszym wspierającym, czyli Sigismund Dijkstra, Damian Damio oraz Przemysław Michał Kowalczyk. Jeśli ty również chciałbyś wspierać kanał Attitude Polska, to w tym miejscu bardzo serdecznie cię do tego zachęcam. Lajkujcie, subskrybujcie, mówił do was Lesiu z Attitude Polska i słyszymy się już wkrótce. Cześć!